Myślisz, że Tatooine to tylko wymysł George'a Lucasa? To zaraz cię zaskoczę, bo ta planeta istnieje naprawdę. I to na naszej Ziemi. Kiedy Lucas szukał miejscówek do nagrań Nowej Nadziei, jego ekipa trafiła do Tunezji, a konkretnie do małego pustynnego miasta o nazwie Tatawin. To właśnie tam kręcono wiele scen z Tatooine, ikonicznej planety domu Skywalkerów. Prawdziwa architektura z gliny, pustynne krajobrazy i surowy klimat – wszystko to pasowało idealnie do wizji odległej galaktyki. Ale to nie koniec. Lucas tak bardzo zakochał się w nazwie Tatawin, że lekko ją zmienił i tak powstało Tatooine. Co więcej, część budynku z filmów do dziś istnieje w Tunezji i można je odwiedzić, m.in. domostwo Larsów, gdzie Luke wychowywał się, patrząc na zachód dwóch słońc. Tak więc planeta z dwóch słońc ma swoje korzenie tu na Ziemi, a wszystko zaczęło się od jednej przypadkowej nazwy – Tatawin. Znałeś tę ciekawostkę? Daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz więcej takich zakulisowych smaczków z Gwiezdnych Wojen, zostaw follow, bo ja dopiero się rozkręcam. Niech moc będzie z Tobą.